To, co jeszcze lubię sobie zjeść w trasie, to nasze snaki, placki ziemniaczane z Biedronki. Zobaczmy, co tu mądrego napisali. Wyprodukowane z polskich ziemniaków, bez dodatków wzmacniaczy smaku, bez dodatków substancji konserwujących, bez ale aromatów. Sposób przyrządzania? Patelnia pięć minut, piekarnik dwieście stopni, siedem osiem minut. Więc my rozgrzewamy masełko na patelni i jemy nasze placuszki. Placuszki z Biedronki kosztują bodajże cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jaka jest zaleta tych placków? Można je również zjeść na zimno. Jak najbardziej. Smakują wtedy zupełnie inaczej. Są bardziej twarde. Ale jedząc to na zimno też nigdy nie rozchorowałem, a kupuję je na każdy wyjazd. Zjadłem tych swoich placków w swoim życiu już bardzo dużo. Głównie tych z Biedronki. Ale na patelni, jak się podsmaży, jest lepiej. Ja lubię w szczególności patelnia oczywiście niewypoziomowana. Placków jest sześć, trzy, trzy. Placki są bardzo dobrze, smakują tak praktycznie tak samo jak domowe. Nie wiem, kto je robi, jak robi. Czy są bardzo zdrowe? W każdą swój wyjazd biorę przynajmniej jedną paczkę. Zawsze muszą być. Ostatnio lubię sobie tak przysmażyć dosyć mocniej, żeby były chrupiące. Ale są również bardzo dobre, gdy są po prostu podgrzane. Więc tym razem placki może nie gotowane, ale za to smażone w tirze. Pamiętamy o tym, żeby pootwierać okna i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie dodać jeszcze do tego cebulki lub czegoś tam, ale taka paczka naprawdę można się najeść. Polecam te placki, są bardzo dobre. No, tak jak na opakowaniu, przyrządzanie ich parę minut. Kiedy się nie podgrzeje, nie doleje oleju na patelnię, można nalać czasami wodę, jak nie ma oleju. Ja to robię na maśle. Ale gdy nie ma tego, można je przypiec oczywiście, to jest niby ta patelnia teflonowa, tylko wtedy są dosyć suche, czyli lepiej czymś się podlać jednak. Hmm.
Spróbujmy ten mój kawałek. Jak ktoś chce, może sobie je dosolić, ale nie trzeba. Polecam te placuszki. To bardzo dobre, szybkie jedzenie. Chociaż pewnie nie najzdrowsze i nie najmniej kaloryczne. Placki są dwie minuty na patelni i tak naprawdę są już podgrzane, gotowe do jedzenia. Mm-hmm. Więc polecam, polecam i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Placki na wyjazd, świetna rzecz. Można zrobić samemu, można zetrzeć ziemniaki, dodać mąki i tak dalej. Ale ja często bardzo dużo w swoim życiu robiłem placków ziemniaczanych i to są bardzo dobre. Gdyż samemu czasami się nieraz doda trochę za dużo mąki. Czuć mąkę. Czasami się przesoli, czasami nie. Czasami się rozpadają, trzeba się bawić, a tu proszę, za pięć złotych sześć placków, a roboty przy plackach ziemniaczanych jest zazwyczaj bardzo dużo. Więc naprawdę, odkąd się pojawiły w sprzedaży takie placki, to nie ma co się bawić. Polecam na wyjazdy. Szybkie, smaczne danie. Dziękuję bardzo. Placki ziemniaczane. Nasze smaki.